Nie ma nikt wątpliwości. No pain, no gain. Twoi byli są zazdrośni. No way, no way, dzisiaj nie będziemy pościć.
Lubię, jak jest okej, między nami jak nie robisz scen. Kiedy wbijamy na sklep, skarbie, nigdy nie badaj cen. Pijmy za lepszy dzień, żeby wszyscy mieli no stress. A kiedy skończy się dzień, będziemy nadal tak.
Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa. Za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę.
Jadę Rolex, włosów nie mam, nóg nie golę. One na stole kręcą dupą swą. Oferty w go, go, szczerze to pierdolę. Prywaty wolę, zróbcie małe mi tu show.
Drop the beat.
Kurwa, Matizem się kurwo rozpędziła aż 200 na godzinę. W kurwę bita. Dobra, spierdalamy. Psy, psy. Halo, Tibia, kurwa, nurkuj ten łeb. Chowaj łeb, jak